Nie, to nie jest żart, nie jest żart. Poseł K K O Katarzyna Kierzek-Koperska uważa, że problem jazdy bez uprawnień, bo to chodzi o jazdę bez uprawnień i jazdę po pijaku też, można rozwiązać w prosty sposób. Posiadanie prawa jazdy byłoby weryfikowane na stacjach benzynowych przy okazji tankowania. No i właśnie bez okazania dokumentu zakup nie byłby możliwy. No i w ten sposób, pani tutaj cytat jest, ten sposób nie wyeliminuje wszystkich tych, którzy nie powinni kierować pojazdem, ale można znacznie poprawić sytuację. To miałoby wyglądać, słuchajcie, no podjeżdżacie na stację benzynową, macie okazać dokument prawa jazdy, który zostanie zeskanowany i wtedy dopiero możecie zatankować i na stacjach samoobsługowych też. No i tutaj pani nam, e, pani minister, czy pani ministra, bo teraz tak się modnie mówi, argumentuje to tym, że no wiecie, no jeżeli chcecie kupić alkohol i nie macie osiemnastu lat, no to nie kupicie, bo dowód trzeba okazać. No i jakby z benzyny pani minister chce zrobić temat typu alkohol. No i dobrze, i w Niemczech to tak działa, że nawet w, tam, gdzie macie samoobsługówkę dotyczącą papierosów czy jakichś innych, należy do, dowód zeskanować, dowód tożsamości i tak dalej. Ja się z tym nadal zgadzam, ale dochodzimy do pewnego kuriozum. Nie będę wam tego e, rozpisywał, bo Ministerstwo Infrastruktury to e, na razie przedłużyło sobie termin, żeby się do tego odnieść. E, pst, nie chcesz bić się na minę przy zakupie samochodu i kupić trumny na kołach? Albo nie wiesz przypadkiem, czy ty sam nie jeździsz trumną na kołach? Dziś możesz kupić raport w Car Verticalu, który zbada D N A twojego samochodu, czyli po numerze V I N zobaczycie, czy była szkoda, jaka szkoda, kiedy szkoda, na ile szkoda. Nawet zdjęcia tych szkód czasami się pojawiają przy autach z zagranicy i zobaczycie historię, czy nie był kradziony, czy nie jest klonem, ale przede wszystkim, jeżeli będziecie kupowali raport na stronie Car Verticala i wpiszecie kod rabatowy o nazwie M cztery K, dostaniecie aż trzydzieści procent rabatu, czyli przy większej ilości raportów zawsze warto to zrobić. Zobaczyć, czy nie jeździmy trumną na kółkach i jak kupujecie auto bez wychodzenia z domu, już możecie je sprawdzić, żeby ktoś nie wbił was na minę. Ja bardzo rozumiem walkę z pijanymi kierowcami, natomiast wyobraźcie sobie dzisiaj, tak może trochę humorystycznie, sytuację, że zakup paliwa, zakup benzyny, zakup diesla czy zakup gazu miałby odbywać się za okazaniem prawa jazdy, bo jeżeli go nie masz, to nie kupisz, nie pojedziesz, logiczne, nie? Nikt za ciebie nie kupi, nie weźmiesz ziomka z prawo jazdy i nikt za ciebie tego nie kupi. Okej, zgadzam się. I jeszcze dochodzi do tego, że miałyby stacje benzynowe też trzeźwość sprawdzać. No tutaj to już by jest taki mądrzejszy pomysł, ale pomyślcie sobie, jak przesrane od czerwca by mieli działkowcy. Każdy działkowiec byłby w czarnej dupie, jeżeli masz działkę, a obok stację benzynową i chcesz iść po paliwo do kosiarki, nie dostaniesz do piły spalinowej, do agregatu prądotwórczego. Okaż dokument tożsamości. I wyobrażacie sobie, że trzydziestoośmiomilionowy naród zrzuca się dla tych ludzi na